Ech. Co to było? Siema wszystkim, z tej strony Maxi, ja dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a. Tak jak widzicie, wyszedł nowy sezon, więc sobie go nagram. Niedawno wyszedł, a ja się ociągałem z aktualizacją, bo ważyła na 30 giga. I jakoś mi się nie chciało tego pobierać, ale w końcu pomyślałem, że okej, let's go. Jeszcze temu, że to jest taki troszeczkę karnet Transformers, nie? Dobra, zaraz sobie obczaimy, co jest w karnecie, ale słuchajcie, to co wczoraj Polacy pokazali na meczu, to jest jakieś nieporozumienie, no. Pierwsza połowa zajebiście, nie? Kurde, no, znaczy zajebiście, mogli lepiej grać, ale było okej. W drugiej połowie, nie wiem, bo wiecie, nasi reprezentanci, jak to tak zazwyczaj jest, że jak oni w pierwszej połowie, ogólnie jak oni strzelą bramkę, czy tam dwie, jak widzieliście, to oni już w drugiej połowie wyszli i oni myśleli, że oni są królami i że już im, oni już mają mecz wygrany. No i wiecie, przestali grać, jakieś błędy zaczęli robić, no i tak się skończyło. 3-2 w dupę, kurna. Dajcie spokój, nie? No ale kibicować trzeba, nie? Mam nadzieję, że chociaż dostaniemy się do tego euro. A dalej to ja nie wiem. Dobra, druga sprawa to jest taka, że bez sensu, jakby czemu zdjął Nikolasa Zalewskiego? On nam robił taką przewagę na skrzydłach, że ja pierdzielę. A, szkoda gadać. Okej, zajmij się czymś innym. Jak wiemy, Polska górą, ale no chyba nie tym razem. Dobra, już do samego odcinka przychodząc. Mamy tak, Battle Pass nowy, to wiadomo, karnet. I mamy tu takie skiny, nie wiem, Era. Nie wiem, co to jest za postać, lecimy dalej. Trace. Trace? Wonder No More. No taki w miarę, no taki murzyn. Taki w miarę, taki se. To jest chyba, to jest do niego skin. To jest nawet spoko, bo jest to jakieś takie przebranie, coś tego typu. Tu mamy jakąś typiarkę, nawet ok. No, tylko płaskie, nie wiem, czemu te skiny są takie płaskie, bez sensu to jest. Tu jest znowu ona, no ogólnie kostiumy spoko, z wyglądu też spoko jest. Tu mamy jakiegoś kurna kozaka, relik. Taki średni. Okej, to już jest fajny skin do niego. Ja to na pewno będę wszystko odblokowywał.
Jakaś typiara. <clears throat> Tu jest do niej skinek. <laughs> Taki w miarę gicior. Koleżka Lorenzo. Może być. Fajny w miarę, fajny ten długi płaszcz, nie? Do niego. Dobra, ja to chcę na speedzie to wszystko zrobić. Ja mam drugi level, bo wczoraj sobie grałem jedną rundę totalnie w duo. Ej, zajebiste! Co to kurde? O, i ta postać na przykład nie jest jakaś taka mega płaska. A, bo nie można oddalać. Dobra, tą postać będę musiał odblokować, bo jest zajebista, mi się podoba. Tu mamy, słuchajcie, nawiązanie do kurde Wu, do mistrza Wu z Lego Ninjago tutaj. Z tą czapeczką, no fajnie, fajnie. No i mamy Optimum Prime. Optimus Prime. I zajebisty znaczek Autobotów. W ogóle ta Spider-Gwen, ona tak dziwnie ta maska jej wygląda, nie wiem, czemu tak zrobili. No fajnie. Jeszcze powinno być Autobots Rollout. Dobra, bonusowe jakieś tutaj mamy. Bonusowe nagrody. Okej, aha, bo tego nie sprawdzałem, no ale dobra, to widzimy. O co tu chodzi z Optimusem, bo nie rozumiem trochę. A, że ma tą siekierę swoją. Ten topór. Chyba o to chodzi. Ale nie jestem pewien, dobra. No okej, tutaj do niego dredziasty. No, a i tu mamy parę skinów. A, po prostu złote. No spoko, fajnie w tym złotym akurat wyglądają wszystkie. A i tutaj też mamy ta. Ojej, co ja kliknąłem. No dobrze, no to cóż, questy. Jest tutaj parę questów do zrobienia, myślę, że sobie to porobimy. Więc zacznijmy może od tego, tutaj sobie wylądujemy. No i co? Nie duos, tylko solo i lecimy. Łuki do łuki, mamy zaznaczone sobie zadanie, wiadomo. Tam jeszcze parę zadań trzeba będzie zrobić. No trzeba iść tą ścieżką Transformers. Jedyna prawilna. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze to, od razu pójdziemy pewnie to zrobić. Snapshot. Co to Minecraft, kurde? Tu mamy jakieś rzeczy. Daily, ok. Tu nic na mapie się nie zaznacza. A właśnie, wziąłem sobie taki fajny, kurde, motor. Ustawiłem. Teraz question jest takie, że dobra, wylądujemy sobie na domek. O, pompa, zajebiście. Ej, bo ziomek tu leci.
Pyk! Kurde, dobra, muszę się rozgrzać, nie? Bo tutaj już tak średnio to chodziło. Dobra. Wiem, że ta ryba chyba daje podczerwień taki na całą widoczność. Więc byśmy widzieli, gdzie są gracze. Wiem, że chyba jest też coś takiego w tym sezonie, jak kurde, że możesz być niewidzialny. Bynajmniej tak. A właśnie, traileru nie obejrzeliśmy. No ale to trudno. To ja wam gdzieś tam wstawię, nie wiem, najwyżej. Albo coś w intro. Nie wiem, zobaczę. Póki co, ciśniem, ciśniem. Trzeba ugrać, trzeba by było ugrać drugą gierę w tym sezonie. Dobra, wszystko mamy. Tylko w sumie to sobie zamienię. Nie, czekaj. Aha, bo ja to mogę teraz zjeść. No i zajebiście. Tak, i o to chodzi, tak to ma być. Tu złota nie ma. Więc ciśniemy od razu. O właśnie, jest znaczek Autobotów. Właśnie, czy byliście już w kinie tam na tych nowych Transformersach? Ja byłem i było zajebiście. A, coś takiego. A to mogłem wziąć ten pojazd, by było szybciej, nie? A gdzie to kuźwa jest kolejne? A tutaj, dobra. A, dobra, sobie przejdziemy w sumie. Co jest? Pyk. Kurde, szedłem po to auto. Dobra, idę po auto. Dobra, let's go! Vrun. Ciśniem. I cyk w prawo. I znowu. Bo chyba ogólnie o to chodziło, żeby wziąć prosto ten. O, tu możemy wziąć crossa. Dobra, zmieniamy. Oj, nim się trochę ciężej jeździ, ale okej. Jeny saja. Jak nim rzuca. Czekaj, bo tu jest coś do zebrania. Oj, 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 oj. Kto to taki mądry? Żegnam pana. Elo, ktoś przeskanował teren, więc trzeba zawijać manatki po prostu. Dobra, to ukradłem. Te notatki wziąłem, znaczy. Kurna. Gdzie są dalej te znaczniki? Tam jest, dobra. Czekaj, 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 bo trzeba ogarnąć sytuację, nie? Kto tu do mnie strzelał? Wikichane, biorę motor i jadę.
Trzeba jechać w tą stronę. Ojej, oj, oj. Widziałem, ziomek był blisko. Dobra, wywalone w niego. Znaczy, o ty kurna, nie, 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 tak się nie będziemy bawić. Gdzie on jest? Idzie tu. O kurde. A, łatwo! Słopem. O, jeszcze koronkę miał, zajebiście. Dobra, trochę robię głupotę, że się tu leczę od razu, no ale trzeba, nie? Kurde, jeszcze w tym błocie cały ufajdany. To jest w miarę spoko, że to zrobili. Dobra, czekaj, co nam to da? Nic to nam nie da oprócz tego, dobra. Niech będzie. Tu jest mój pojazd, okej. Ciśniem dalej, jeszcze mam pod siódemkę. Dobra, nie wiem, coś tam aktywujemy. Byle co. Wysiadaj! Ej, co? Dobra, to jest... Aha. Ziomek nie trafił we mnie ani razu, okej. No bez budowania to ci gracze nie potrafią. Nie potrafią mocno. Ostro. Dobra, weźmy tak. I jedziemy dalej. Kurde, no narzekałem na to, że nie ma osób. A teraz, no. Ej, czekajcie, bo to nam chyba da... Tak jest. To nam daje armor. Let's go. I o to chodzi. I o to chodzi, tak to ma chodzić. Dobra, ostatni. No już, już, już prawie. Okej, i co nam to dało? Expa. I to dosyć dużo expa. No i okej, może być. Dobra, ja sobie jeszcze trochę pojeżdżę, żeby zrobić kolejne zadanie. Żeby tam przejechać jakimś pojazdem, to 1000 metrów chyba. No i zajebiście. Bądze. Mam jakieś kolejne zadanie fajne? Coś tutaj tego typu na mapie zaznaczone? Nie, okej. Chyba że tutaj. Nie. O kurde, co mnie bije? Dobra, o teraz... Nie wiem. Dobra, już nie ma co. Pyk, pyk, pyk. Fajnie. O, tu jest dużo amunicji. I odchodzi. Tu mam znowu jakiś wykrzyknik na mapie, od razu tam idę. I tak się robi level, słuchajcie, w tej grze, w tej giereczce. Dobra, może być.
Read notice. Okej. To kradniemy. Dobra, zrobimy tak, zajebiście. <clears throat> Dobra, teraz pytanie jest takie. Gdzie ktoś jest, nie? Bo było ich słychać, jak się strzelają. A czemu ich tutaj teraz nie ma? Niech ktoś mi to wyjaśni. No dobra, to się skończyło. Ty, mam tu jakieś zadanie, bo ja tu miałem coś do zrobienia, nie? Blisko tego. Dobra, ukryj się. I sprawdzimy sobie. Aha, to było tam daleko. To wtedy nie to. Tu miałem... A, chyba że to teraz zrobiłem. Bardzo możliwe to jest. Dobra, to teraz... Ojej, ojej, oj. By wystarczyło ugrać gierę do końca, nie? Możemy nie strzelać? Okej, zaczyna się. Trzeba by było już tutaj powoli ogarniać, nie? A tam on jest. Co jest grane, ty? Ja pierdzielę. Jak chłop zaczął do mnie nawalać. Co to za cheaty? Mam nadzieję, że tutaj teraz nie przybędzie, nie? Niech się wali. To mi nic nie da. Oddawaj. Kurde. Tam widziałem, mam jakiś ten, nie? O kurde. Ej no. Ja nie mam do niczego ammo, ty. Co? Strefa. Ja cię kręcę, ale jajca. Ech. Nie mam ammo, zachowuję się jak bambol jakiś. Nie potrafię w tę grę już. Co to ma w ogóle być? O kurno, ale bym dostał chłopie shota, nie? Tylko że ktoś nie potrafi strzelać za bardzo. Tu on jest.
Kurde! Łatwo? Dobra, może nie tak łatwo. Ja pierdzielę, ty co jest grane, nie? Nie, to ja chcę. Wejść zamiast tego, właśnie. Mogę tym uciec? Nie mogę. Nie! Ja, no nie da się, no. Za dużo i za mało HP. Ej, ile mu zostawiłem? Ej, dużo mu zostawiłem. No nic, co ja powiem. Słabo. Słabo. Lipnie bym też powiedział, lipnie, no. Bo tu powinna być wygrana. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli nie, to zapraszam do moich filmów. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. No i co? Zobaczymy, jak Polakom pójdzie w następnych meczach, nie? Na razie, cześć, siemanko, yo!